Kiedyś kupiłem krewetki mrożone. Kładę na kasę, uśmiechnięty, dzień dobry, a ona na mnie, uuu, krewetki, uuu, jaśnie panu się w dupie poprzewracało. Ja mówię, o co pani chodzi? O nic, o nic. Polska panga już w ząbki szczypie? Myślę, kur. Innym razem kupiłem papier toaletowy. Wiecie, czteroosobowa rodzina na tydzień. Ona, taki szczupły tyle sra? Oszczędzajmy, las wolno rośnie. Myślę, ja pierdolę. Po co mi ta zła energia? Po co? I zacząłem robić stand-up. Myślę, to jest fajne. Żarty, ludzie się śmieją, jest pozytywna energia, zajebiście. Jest kurwa jeszcze gorzej. Komik? Komik jest najbardziej frustrującym fachem na świecie. Najbardziej. My ciągle, słuchajcie, my jako komicy jesteśmy ciągle niepewni tego, czy to, co robimy, będzie zabawne. Ciągle szukamy potwierdzenia, za każdym razem. To jest tak frustrujące. Ja oglądam swoje żarty na YouTubie i często myślę po czasie, nie, nie, jestem stary, łysy, te żarty są chujowe. Na szczęście mi to potwierdzają w komentarzach i już jest okej.